Myśleli, że pies zostawił swoje potomstwo w niebezpieczeństwie. Ratownicy byli przekonani, że uratowali małe labradory. Prawda okazała się szokująca. Byli przekonani, że pies porzucił swoje potomstwo, maluchom groziło niebezpieczeństwo. Kiedy ratownicy przybyli na miejsce i wyciągnęli szczeniaki, byli przekonani, że to małe labradory. Chwilę później weterynarze przekazali im szokującą prawdę, tego zupełnie się nie spodziewali. Pies zostawił swoje potomstwo w niebezpieczeństwie. Tak przynajmniej myśleli strażacy z Colorado. Otrzymali nietypowe zgłoszenie. W jednym z kanałów burzowych znaleziono uwięzione szczeniaki. Małe zwierzęta wpadły do środka otworu i nie mogły wydostać się na zewnątrz. Ratownicy natychmiast udali się we wskazane miejsce i przystąpili do akcji ratunkowej. Na miejscu strażacy zobaczyli w kanale osiem małych, czarnych szczeniaków. Ratownicy byli przekonani, że wyciągają małe labradory. Kiedy ostrożnie wydobyli wszystkie maluchy na powierzchnię, zabezpieczyli je i otoczyli opieką. Później odwieźli maluchy na badania do kliniki weterynaryjnej, by upewnić się, że nic im nie jest. Zwierzęta wyglądały jak szczeniaki labradora. Weterynarze przebadali zwierzaki i poinformowali zdziwionych strażaków, że wcale nie uratowali ciemnych labradorów, tak jak myśleli. Znalezione przez nich rodzeństwo okazało się być małymi lisami. Wszyscy strażacy byli w szoku, kiedy prawda wyszła na jaw. Zabrali je do kliniki i wtedy jeden z weterynarzy powiedział do nich, nie, to nie są labradory, to są lisy. Strażacy byli całkowicie zszokowani, powiedział Brian Vaughan, kapitan lokalnej straży pożarnej.
Dzisiaj grzeje, jeden. Doszło do potężnego trzęsienia ziemi. Odczuło je pięć państw, opłakane skutki widać na nagraniach dwa. Nie mieli szans na przeżycie, zmarli na miejscu. Tragedia na zachodzie Polski. Pracownicy kliniki weterynaryjnej wytłumaczyli zaskoczonym strażakom, że w tym okresie roku następuje aktywne rozmnażanie się lisów. Ze względu na zwyczaje tego gatunku, młode często znajdują się w tarapatach. O tej porze roku mnóstwo zwierząt rodzi młode, wychowują je w małych norach i otworach. Zwłaszcza w przestrzeniach miejskich, wytłumaczył jeden z weterynarzy. Najlepsze newsy dnia, źródło, YouTube. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.